Witam Was bardzo serdecznie w ten ostatni marcowy weekend. W ostatnim odcinku skończyliśmy na wydrukowaniu i luźnym zlepieniu taśmą wszystkich wydrukowanych części. Teraz, jak widzicie, sklejam to na poważnie klejem cyjanoakrylowym i aktywatorem. Widzicie, problem jest tutaj taki, że myślałem nad stopieniem tych części ze sobą lutownicą, jednak w tym momencie podczas nagrywania mój warsztat nie miał zbytnio ogarniętej wentylacji, więc nie chciałem zbytnio dusić się w dymie powstałym w topieniu ze sobą tych części, a ten klej jest dość w porządku, zwłaszcza po tym, jak szybko łapie. Jednak na przykład teraz w przypadku tej części, którą widzicie, pojawił się problem, że składa się ona z bardzo wielu części, więc jeśli skleję jedną część kilka stopni w jedną stronę, a później drugą kilka stopni czy milimetrów w drugą stronę, złożenie tego ze sobą na końcu może być troszkę problematyczne, jednak jakoś mi się udało. Teraz przechodzimy do ramienia. Ogólnie muszę wam powiedzieć, że w tym modelu, który kupiłem do pancerza Ironmana, niestety sporo części było niepotrzebnie pociętych, mimo żeby się zmieściły w mojej drukarce i nie posiadały plików, które by były całe niepocięte. Dlatego było tutaj dużo niepotrzebnego klejenia, gdy mogłem to po prostu wydrukować. Ale jak widzicie, przyszedł czas na szlifowanie. Stosowałem tutaj kilka metod szlifowania, bo części było bardzo dużo i troszkę poeksperymentowałem. Teraz akurat eksperymentuję najpierw szlifowanie bez żadnego podkładu, po prostu szlifowanie papierem 60, jak dobrze pamiętam, i zeszlifowanie jak największej ilości plastiku, aby to było ze sobą. Teraz widzicie już tą część po kilku warstwach farby, podkładu wypełniającego, tam z tyłu mignęły. I tutaj jest kolejna wersja, czyli eksperymentowanie ze szlifierką elektryczną. Ogólnie miałem dość złe doświadczenia ze stosowaniem takiej rzeczy, bo materiał, zwłaszcza ten PLA, bardzo łatwo się topił, jednak tutaj szlifierkę zastosowałem głównie na zeszlifowywanie tej masy wypełniającej do drewna i pozostałości po klejeniu klejem cyjanoakrylowym. Chociaż muszę wam powiedzieć, że ten materiał bardzo dobrze się spisywał nawet na czystym materiale, jednak jak widzicie, moja elektryczna szlifierka Mouse jest dość płaska, a tu jest dość sporo krzywizn, więc nie było dużo okazji, aby ją wykorzystać. Teraz przeszedłem już do szlifowania papierami większą gradacją, czy mniejszą, nie wiem jak to nazwać. No w skrócie na początku szlifowałem 60, później 220, później 500, 800 i w niektórych przypadkach tysiakiem. Teraz, jak dobrze pamiętam, to akurat szlifuję tę część brzuchową 800 bodajże. Jest to już właśnie przed malowaniem. Muszę wam tutaj wspomnieć, że niektóre klipy będą tutaj pokazane niechronologicznie, czyli na przykład teraz widzicie, jak dopiero nakładam podkład, a ten podkład klip wcześniej właśnie zeszlifowałem. Teraz akurat nakładam kolejny czarny podkład, aby to już troszkę lepiej wyglądało i później ten czarny podkład zeszlifuję właśnie papierem o jeszcze większej gradacji, chyba 800 albo tysiakiem, aby dostało to trochę błysku, bo powiedzmy tak, wykorzystam akurat ten segment, aby mniej więcej opisać mój proces malowania, bo później i później będę go tylko powtarzał. Jest sobie taka część surowy wydruk, szlifuję, później nakładam pierwszy podkład, szlifuję, później ten gotowy podkład maluję na czarno i czarny szlifuję wysokim papierem, 800, tysiakiem i teraz właśnie widzicie, jak to robię już srebrnym chromem. Ostatnia warstwa. Czemu to robię srebrnym chromem, a nie po prostu nakładam kolor? Tutaj jest mój kolejny szalony pomysł. Ten chrom, który właśnie używam, to jest farba dekoracyjna. Na farby dekoracyjne nie powinno, tak jak teraz właśnie to robię czerwoną farbą, nie powinno się nakładać żadnego innego materiału, żadnej innej farby, bo one po prostu bardzo źle chłoną inne materiały, te inne materiały się z nimi bardzo źle wiążą, a nie chcemy, aby coś pomalowane przez nas właśnie było łatwe do zeskrobania czy odchodziło. Jednak, że ja tutaj robię pancerz Iron Mana i pancerz Iron Mana jest sobie taki właśnie chromowaty, srebrny pod spodem, a później czerwony na tym. Jest to zabieg, który jest dla mnie bardzo przydatny, czyli czerwona farba bardzo łatwo schodzi ze srebrnej, jak to teraz właśnie widzicie. Używałem sporo narzędzi, ostre końcówki noża, jakieś mniej ostre końcówki, nawet paznokcie. Przez pierwsze 1, 2, może 3 dni ta czerwona farba bardzo łatwo schodzi z tej srebrnej, dekoracyjnej farby. Jest to świetne, jeśli chodzi o weathering. Teraz już będę to samo powtarzał, więc mogę kontynuować. Taki proces taki sam jak podczas innych następuje, więc ta farba świetnie po prostu schodzi i jest to bardzo naturalne, bo widzicie, wyobraźcie sobie srebrną farbę jako bazę i później na nią jedna warstwa wyżej, coś, co jest na tej srebrnej farbie, to jest czerwona. Sporo osób próbuje tak oszukiwać, sprawiać wizualnie weathering poprzez nakładanie srebrnej farby już na czerwoną. Czyli ta srebrna farba jest jedną warstwę nad czerwoną, co nie powinno tak wyglądać, no bo w końcu ta srebrna farba powinna być pod czerwienią. I może z daleka, i może na zdjęciach to jeszcze jakoś wygląda, ale ja bardzo lubię tą różnicę błysku, tą Różnicę warstwy pomiędzy tym, że srebrna farba jest jedną warstwę pod czerwoną. Zwłaszcza to jest świetne, kiedy używa się już potem weathering z farbami, na przykład czarna farba, nakłada się to i dosłownie na tej krawędzi, na tym przejściu między srebrną a czerwoną farbą jest ta jakby zbieranina, ten osad z czarnej farby, który osiedla się między tymi warstwami. To jest dla mnie, kurczę, taki punkt w dziesiątkę, jeśli chodzi o realistyczność. Jednak jak najbardziej takie nakładania srebrnej farby na krawędzie i tak dalej już na czerwoną farbę też są w porządku, po prostu to nie jest coś, co ja preferuję. Kolejna sprawa. Eksperymentowałem tutaj troszkę z czarną farbą, z glosem, bez glosu, ale mimo wszystko chciałem pójść w konsekwencje, czyli przez moje pierwsze dwa odcinki, czyli wydruk hełmu i wydruk popiersia, robiłem proces taki jak na początku mówiłem na części brzuchowej, czyli szlifowanie, srebrny podkład, później czarny podkład, czarny podkład szlifuję na błysk i na to nakładam chrom i na to czerwień. Myślałem, żeby poeksperymentować z innymi rzeczami, ale bałem się, że potem końcowa farba będzie troszkę różniła się wyglądem między tymi pierwszymi wydrukami, jakie zrobiłem, a tymi obecnymi, czyli resztą pancerza. Już sam fakt, że ten projekt zacząłem prawie rok temu, no bo w kwietniu hełm bodajże wydrukowałem kilka miesięcy później popiersie. Sam fakt, że farba była starsza, sprawiało, że teraz na końcu odcinka w podsumowaniu hełm i popiersie będą troszkę różniły się odcieniem od reszty wydrukowanej, ale ja to jeszcze między tym odcinkiem a kolejnym zneutralizuję, czy postaram się sprawić, aby efekt różnicy był minimalny. To jest po prostu kwestia wieku farby. To, co tutaj widzicie, to jest dosłownie chrom i może 2 czy 3 dni później czerwona farba. Ta farba po dniach czy kilku tygodniach, nawet po kilku miesiącach się zestarzeje, też nie będzie tak łatwo odchodziła ta czerwona farba od srebra, jak tutaj to widzicie, i proces będzie po prostu bardziej konsekwentny. Będzie to wyglądało po prostu bardziej konsekwentnie. Jednak działo się troszkę rzeczy na ekranie, których nie omówiłem. Możecie mnie tutaj widzieć na ekranie momentami z typową <clears throat> covidową maseczką. Spokojnie, <laughs> wiem, że to nie jest maseczka odpowiednia do sprayowania, ale teraz tego nie widzicie zbytnio, ale dosłownie nad tym miejscem, w którym sprayuję, jest ogromne okno, które jest otwarte i metr na lewo, jak teraz widzicie, są drzwi, które też są otwarte, więc gdy była ciepła pogoda i fajny w miarę przewiew, wentylacja tutaj, to jest całkiem osobne pomieszczenie do malowania, żeby nie było, to pozwalałem sobie na nieużywanie poważnych masek, bo były <laughs> bardzo męczące w nakładaniu.
Inna sprawa, to moment wcześniej widzieliście, jak używałem opalarkę do... No, opalałem <laughs> opalarką, podgrzewałem wydruki. To był akurat jeden z najzimniejszych dni w 2021 i te moje wydruki były takie zimne, że po prostu nie chwytały farby, więc podgrzewałem ich powierzchnię, aby lepiej po prostu ta farba łączyła się, nie powstawały takie jakby pęknięcia, ciężko mi to opisać. Ktoś, kto malował w bardzo zimnych warunkach, wie, o co chodzi. Jednak to był wyjątek, większość dni, kiedy tutaj widzicie, były dość ciepłe. Teraz na przykład zająłem się oklejaniem, żeby nie było, <laughs> że nagle ta taśma się pojawia, jak na początku. Rozgadałem się, kurczę, większość czasu omawiałem o farbie, mimo że tutaj się sporo innych rzeczy działo, ale myślę, że one są dość intuicyjne i nie ma wiele do omawiania, no chociażby maskowanie taśmą, tak aby wyglądało jak na zdjęciu, nie stosowałem tutaj żadnych technik. Teraz inna sprawa, jak ja tutaj na tych przyspieszeniach to wszystko maluję, to może wyglądać, że robię to bardzo nieodpowiednio, czyli że wszystko naraz maluję. Nie, spokojnie, były tutaj jak najbardziej zachowane przerwy między warstwami. Wszystkie klipy, które tutaj widzicie, są minimum 10 razy przyspieszone, a niektóre są 100 razy przyspieszone w najbardziej hardkorowych przypadkach. Średnio jest to jakieś 30-50 razy przyspieszenie i z cięciami między warstwami farby, no bo kto by tutaj chciał was teraz widzieć, jak to sobie stoi i schnie. Może niektórzy lubią patrzeć, jak farba schnie, <laughs> wolę nie ryzykować odwracania waszej uwagi i tracenia waszej uwagi na zostawieniu klipu, jak farba schnie, więc po prostu maluję, cięcie, znowu maluję i to może wyglądać na nieodpowiedzialne malowanie grubej warstwy naraz. Spokojnie, wszystko jest zachowane. I musicie przyznać, patrzenie, jak te maskowanie jest ściągane, jest bardzo satysfakcjonujące. Był to chyba mój ulubiony moment z całego malowania i ta farba, którą teraz widzicie, jest jeszcze dość mokra, nie jest całkiem wysuszona, bo zauważyłem, że jak daję jej wyschnąć za bardzo, to lubi odchodzić z taśmą, więc akurat w przypadku tej farby zastosowałem metodę, aby używać, jakby to powiedzieć, póki jest mokre i <laughs> nie odchodzi z farbą. Mimo wszystko starając się nie dotykać. Teraz przyszedł czas na weathering. Niestety w trakcie tutaj skończyła się moja czarna farba akrylowa, więc patrząc na końcowy efekt tego odcinka, miejcie gdzieś z tyłu głowy, że to nie jest końcowy efekt weatheringu. Kupiłem też w międzyczasie aerograf, więc może postaram się porobić jakieś takie czarne niby przypalenia i tak dalej. Będę jeszcze kombinował z weatheringiem, to jest na razie taka wstępna część. Zwłaszcza przejście między klatą a brzuchem jeszcze nie jest skończone, po prostu zabrakło mi farby na weathering brzucha, aby zgadzało się z przejściem do klatki piersiowej. Jeszcze nie wiecie, o co chodzi, ale zobaczycie to, jak już będzie efekt końcowy. I jeśli chodzi o weathering, to jest to klasycznie rozwodniona czarna farba akrylowa.
Głównie chciałem ją w te wszystkie krawędzie, rogi i przejścia zamocować. Sam weathering w postaci zrywania czerwonej farby, aby ujawniać srebrne elementy. Robiłem też troszkę poza kamerą, wybaczcie, jest to po prostu zdzieranie czerwonej farby paznokciem czy jakimś ostrym przedmiotem. Nie jest to coś niesamowitego i muszę wam przyznać, że sporo tutaj rzeczy nie nagrywałem. To, co widzicie na tym filmiku, to może 1/10 procesu, jaki wykonywałem podczas nagrywania tego filmiku. Czemu kamera <laughs> bardzo utrudnia pracę z takimi rzeczami? Zwłaszcza przy klejeniu, zwłaszcza przy szlifowaniu, przy malowaniu to jeszcze było jakoś w porządku, no bo było sobie kawałek dalej, ale ogólnie kamera <laughs> bardzo wchodziła mi w drogę, dlatego było tak mało szlifowania i klejenia. Wybaczcie, tak to po prostu już jest. Co do weatheringu, to zastanawiam się jeszcze, czy nie zastosować jakichś innych efektów, czy może nie spróbować pobawić się w jakieś stopienia, na przykład przy użyciu mojej opalarki, czy przy jakieś inne efekty niż takie, nie wiem, typowo zdarta farba i brudy. Dajcie znać w komentarzach może, co odnośnie weatheringu by was interesowało dodatkowo do tego, co już obecnie jest. Niektórzy z was mogą się zastanawiać, po co w ogóle ten weathering. Głównie chodzi o to, aby moje wszystkie pomyłki i błędy <laughs> schować, będę szczery. Jest to moje pierwsze podejście do pancerza Iron Mana i wiedziałem, że na pewno wszystko nie wyjdzie tak, jak chciałem. To było po prostu obowiązkowe, ale o tym może wspomnę za moment, a teraz czas na reklamę sponsora materiału. Chciałbym podziękować sponsorowi materiału do tego projektu, czyli polskiemu producentowi filamentu Rosa3D. Wprowadzili ostatnio do swojej oferty masę nowych materiałów i kolorów. Coś, co może Was zainteresować, to opakowania 50 i 100 gram. Świetne do przetestowania wyglądu wydruku przed zakupem większej ilości materiału. Świetnie prezentuje się też ich nowy, wielokolorowy, elastyczny filament. Swoją drogą byłem bardzo pod wrażeniem, jak dobrze wydruki z ostatniego odcinka znosiły obróbkę mechaniczną. Przy niektórych elementach nawet pozwoliłem sobie użyć elektryczne narzędzia bez natychmiastowego topienia plastiku, co zdarzało mi się w przeszłości. I na zakończenie przygotowali dla Was kod zniżkowy o wysokości 5%. Jest on widoczny na ekranie i łączy się on z innymi promocjami i zapraszam Was do opisu. Dzięki.
Wracając do mojej przemowy sprzed reklamy, ten pancerz miał za sobą szereg wyzwań, na które może nie tyle nie byłem gotowy, ale które wyszły w praniu. Od chociażby samego montażu, czy teraz niektóre części zbytnio do siebie nie pasują, to <laughs> będzie problem dla przyszłego Tomka z przyszłego odcinka, bo co będzie w przyszłym odcinku? Przyszły odcinek będzie polegał na elektronice, czyli reaktor, oczy, ręce, cokolwiek jeszcze i budowa manekina, aby ten pancerz mógł stać na własnych nogach. Myślałem nad różnymi wersjami, jak on może stać, ale nie widzi mi się, aby mu coś z między nóg wystawało, czy aby opierał się o ścianę, więc przez kolejny, nie wiem, tydzień, kilka tygodni, oby jak najszybciej, będę kombinował wszystko w mojej mocy, aby ten pancerz mógł teraz stać na swoich dwóch własnych nogach. Dlatego jeszcze nie ma stóp. Widzicie, stopy będę chciał dostosować, nie wiem, czy będę chciał model zmienić, aby mógł w jakieś ciężarki wchodzić, czy cokolwiek, ale obowiązkowo chcę, aby stał na dwóch własnych nogach. Jeżeli <laughs> nie będzie stał na dwóch własnych nogach, to po prostu wszystkie moje pomysły wyczerpałem. Więc to by było na tyle. Dzięki za uwagę, do usłyszenia w kolejnym odcinku, oby jak najszybciej. Praca w obecnych czasach bardzo dużo czasu mi zabiera, dodatkowe godziny i tak dalej, więc nie mam na więcej czasu na filmiki. Dalej w końcu nie zrobiłem tego obiecanego filmiku o oczach Deadpoola. Staram się, <laughs> wybaczcie mi, robię co w mojej mocy. Jeśli jeszcze tutaj dotrwałeś, to wielkie dzięki za uwagę. Jako oznakę twojej wytrwałości skomentuj cokolwiek. Napisz może, co ci się tutaj podobało, jakieś twoje uwagi, czy jaki masz pomysł, to po prostu I love you 3000, <laughs> jak niektórzy mówią.
Dzięki za uwagę, wpadnijcie na stronę Rosa3D, jeśli macie drukarkę. Świetne materiały, ostatnio drukowałem sobie stanowisko do opróżnienia pojemniku z żywicą. Będzie w recenzji kolejnej drukarki. Cześć!